Początek historii, którą chcę opowiedzieć, miał miejsce w Krakowie. dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na ulicy Dietla trzydzieści dwa Gestapo aresztowało komendanta Krakowskiego Okręgu Armii Krajowej pułkownika Józefa Spychalskiego Lutego. Dzień później wpadł szef kancelarii oddziału pierwszego sztabu Komendy Okręgu, a kilka godzin po nim dwie jego współpracownice archiwistki. W ręce Niemców wpadły zaszyfrowane wnioski odznaczeniowe czterystu siedemdziesięciu oficerów i pięciuset trzydziestu podoficerów. Po ich rozszyfrowaniu Niemcy przystąpili do szeroko zakrojonych aresztowań. Wśród tych wniosków odznaczeniowych były także te z placówek Strzyżowskiej i Niebyleckiej Armii Krajowej. Tragiczne zdarzenia w nocy z drugiego na trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozpoczęły się tutaj, w Strzyżowie, na ulicy Koczeli, biegnącej w kierunku Zawala. Pamięta pani dzień trzeciego lipca?
I byłem
To właściwie nocy, bo trzeciego lipca.
pewna, że pamiętam, jak pukali do mnie Niemcy, Niemcy o, o nim to w nocy, już po tak po, gdzieś po dwunastej. No i takie szumy, no to, no to, żeby stłukli się tak w drzwi, walili, żeby otworzyć, no to otworzyłam. No i naturalnie przyszli, pytali się, gdzie mąż. Ja mówię, że nie mam, nie ma, bo wyjechał, a oni mówili, on nie, nigdzie nie wyjechał, bo już w nocy był tutaj. Mówi, bo ktoś go pa, już pasł cały wieczór z Józkiem Szczudłym, czyli z kolegą też wojskowym, e, chodzili, spacerowali nawet do, prawie do dwunastej godziny.
Że, no to kazali się mi ubierać i że, że pójdę. Yy, chcieli mnie zabrać. No to taka byłam, że jakem stała w tej koszuli nocnej, ubrałam prochowiec i takem się wy, wy, i no to, no to zabierają mnie. No i szłam. A to tam w tamtym miałam, miałem tutaj drzwi były, tutaj tam był pokój właśnie, coś myśmy spali. No i, i, i już szła tutaj do korytarza i by mnie na pewno zabraliby mnie.
Do obozu.
Tymczasem jeszcze w przedpokoju jeszcze drzwi takie do piwnicy. Ja jak oni pukali, to ja byłam przygotowana, bo to mąż już był e, tak. No to...
Potknął się o chodniczek.
Aha, jak pukali już w drzwi, no to prędko, to żeby zamastyć te dzieci, tak, dzieci spały na, jedno na kanapie, drugie w łóżeczku, no to dam, dam na łóżko męża, a ja chcę, żeśmy, że tam, żeby, żeby że nic nikt nie spał na tych dwóch miejscach, no ale nie wierzyli, no i kazali mi się zabrać, idziemy.
Zamaskować. Nie było nikogo.
No, no to ubrałam prochowy za tę koszulę nocną i idę z nimi. Idę tu, a tu piwnica jest i, a ja, ta piwnica to ma tak się otwiera, to szpara była taka, widać, że, że to coś jest, nie? A ja zadałam chodnik, tylko że za mało dałam chodnika, bo by jeszcze e, te, jak to się nazywają, no, zawiasy czy jak?
No zawiasy, wieko.
Tak, zawiasy.
Wieko.
O, zobaczyli co zawiasy, chodź, stanąć. I kazali mi otwierać tę piwnicę. Już poznałem, bo ja już chodnik dałam na to tu też parę, jak się już za, zatymkało, ale o, o, to mnie pomyślałam, bo to już nawet, nawet chodnik nie miałam taki, żeby aż do samych zawiasów doszło. To mi przyszło do głowy nawet. No to podnie, nie, podniosłam tę te piwnicę i kazali mi iść tam na schody. I ja schodzę i może w połowie byłam tych schodów, bo to się schodami idzie, tam jeszcze drzwi były do piwnicy. Otwiera się drzwi, tam szłam, się idzie do piwnicy. I ja tak w połowie tych schodach jest, a tu mój mąż i leci i za nim Niem Niemcy ścigają go. Powrócił, wrócił, ja nie wiem jakim cudem on to wrócił. Uchylkę pewnie wyszedł w piwnicy, bo to dosyć, to też duże to okno.
Okienkiem wyszedł z piwnicy.
I, i z powrotem nie wiem, jak on to zrobił, że on jeszcze przez dom, bo to były drzwi, pokój i kuchenka i drzwi i można było tam drugie drzwi były już do wyjścia. A on zamiast do wyjścia nie wyszedł, tylko jeszcze na górę i dopiero na schody, no, no to tak, no i, i, i skoczył pewnie z okna do ogródka, a pewnie, na pewno były okna obłożone przez Niemców i zastrzelili go na dole.
No i przeleciał przez mieszkanie.
Tak? I on wyskoczył z tego okna, tak?
Z tego okna tu i później tutaj leżał.
Mhm.
Tu leżał. To to pamiętam właśnie, jak był taką derką zieloną przykryty. I my tu z dziadziem Piotrem go przychodzili, przyszli, dziadzio mi go pokazał i my całowaliśmy go. To pamiętam. Tyle pamiętam, a tak to nic nie pamiętam.
Kolejnym celem rzeszowskich gestapowców był podporucznik Bolesław Indyk i Peryk, mieszkający w Dobrzechowie. Był on zastępcą dowódcy oddziału partyzanckiego o kryptonimie Rakieta.
Tutaj nastąpiło aresztowanie mojego wujka, Bolesława Indyka, to jest brat mojej mamy, który wrócił z jakiejś akcji partyzanckiej i od razu Niemcy mieli wykaz, kogo mają aresztować i to, co mama opowiadała. Przyjechali tutaj, otoczyli dom za wyjątkiem jednego okna, które było w granicach pasieki. To było nieobstawione, pozostałe okna, wejście z tamtej strony i z tej strony było obstawione przez Niemców. I Niemcy weszli do domu, kazali się wszystkim położyć na podłodze i zapytali, kto to, który to jest Bolesław Indyk, to właśnie był wujek. I no, powiedzieli, żeby wstał. I wyprowadzili go. W międzyczasie jednemu z wujków udało się uciec przez to okno.
Możemy podejść do tego okna?
Proszę? Możemy, tak.
Możemy podejść do tego okna?
Mhm.
A który wujek uciekł?
Zbysz, Zbyszek, Zbigniew wujek. On był nadleśniczym w Głogowie. No. No cała nasza rodzina to byli albo leśnicy, albo, <laughs> albo nauczyciele. No. O. A tu była pasieka, szczelnie ogrodzona. I Niemcy nie zauważyli tego okna. I on przez to okno wysmyknął się i polami i pobiegł, zawiadomił e, Tych swoich kolegów i nastąpiło odbicie tego, tych więźniów, bo oni, Niemcy w międzyczasie mieli wykaz i jeszcze zbierali po drodze, po prostu krępowali i prawdopodobnie by się skończyło rozstrzelaniem ich.
Po północy z drugiego na trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie było tutaj spokojnie. Obok strzyżowskiego sądu mieściła się placówka niemieckiej żandarmerii. To tutaj zwożono aresztowanych. Gestapo nie poprzestało na aresztowaniu Iperyka. Po odstawieniu go na posterunek żandarmerii w Strzyżowie przyjechali tutaj, niedaleko Sokoła, gdzie w tym domu mieszkał Eugeniusz Pelc-Ilko, dowódca plutonu Godowa.
To jak to było? No w każdym razie wiem, że się świeciło światło. I ja w wózeczku siedziałam chyba w kuchni. Tak, w kuchni, bo u nas całe życie zawsze się <laughs> koncentrowało w kuchni. I do tej pory też zresztą. I proszę pana, no tu się różni ludzie kręcili. No bo cały dom był obstawiony. Na pewno gdzieś w pokojach jacyś Niemcy też byli. Mama była ciężko przestraszona. Jak matka jest przestraszona, to dzieci też płaczą, prawda? Więc tego, więc w jakiś sposób nas ta, no siostra w końcu usnęła, mi, a mnie posadzili w wózeczku. Byłam bardzo zadowolona, nie wiedziałam, na czym siedzę. No i w momencie, jak ojciec, wpuścili go do, chyba do kuchni. Go, tak, wpuścili go do kuchni i w kuchni go, a tutaj były kiedyś wyjścia. Tu jest za, za, że tak powiem, zabite dechami. Tędy było wyjście. Tam jest taka wielka weranda. Stamtąd też było wyjście. No i to, którędy pan wchodził, a jeszcze piwnicę, więc tutaj można było się, można było uciec. No ale w, przy każdym, przy każdych drzwiach stał jakiś widocznie gestapowiec. Nie, nie wiem, ja tego nie widziałam, nie pamiętam. No w każdym razie ojca złapali, nie zdążył nic powiedzieć, jak go zwinęli. I wywieźli.
I więcej już nigdy do Strzyżowa nie wrócił.
I więcej nigdy nie wrócił, proszę pana, spotkaliśmy się dopiero po trzydziestu pięciu latach w Paryżu. To potem jak ojca zabrano, to mama zaczęła z babcią palić dokumenty, na których ja właśnie siedziałam. I modliły się, żeby z pieca się nie dymiło.
Bo oni by wtedy od razu się wrócili, wystrzelaliby wszystkich.
Godowa, wieś o szczególnym znaczeniu dla strzyżowskiej placówki Armii Krajowej. To tutaj mieszka dowódca placówki, podporucznik Roman Konieczkowski-Krzemień. Tutaj mieszka też jego adiutant, plutonowy podchorąży Zygmunt Janusz Kryształ. Tutaj mieszkają wyróżniający się i bardzo aktywni dowódcy dywersji. Tadeusz Moskal-Tur, jego zastępca Bronisław Wilusz-Ząbek czy Rafał Paszek-Królik. Pluton liniowy z Godowej liczy ponad stu mężczyzn, a przecież jeszcze aktywnie działały tutaj kobiety w Wojskowej Służbie Kobiet. Taka wielka siła, taka wielka aktywność nie mogła ujść uwadze Niemców. Noc z drugiego na trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie była spokojna także w Godowej. To tutaj, prawie w centrum wsi, blisko kładki dzisiejszego kościoła, mieszkał Tadeusz Moskal o pseudonimie Tur. To człowiek, który jako jeden z pierwszych trafił do konspiracji. To człowiek, który walczył w Kedywie. To człowiek, który był dowódcą drużyny dywersyjnej w plutonie dyspozycyjnym Inspektoratu Rzeszowskiego Armii Krajowej. Po niego właśnie tutaj przyjechało rzeszowskie Gestapo. Tutaj został aresztowany.
Gestapo przyjechało i z policją i od razu do tego Jantka. I wpadli tam do, do tego Jantka, do domu. To był dom taki, no, jak były domy, takie stare, stare domy. Domy, a stodoła stała z boku. I, i brat. Gdzie jest brat? I gdzie jest brat? No i to już z tym rygorem, że jego zastrzelą. No i ten, ten poszedł, no wiedział. A widzisz, taki niby był chłop, ale powinien, powinien się zastanowić, żeby, żeby brat ani nikt z domu nie wiedział, gdzie on śpi. Tak czy nie? A on no, wiedział na piętrze, na, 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 była na boisko i na piętrze tam spał. No i wyszedł, no to gestapo wyszło z nim, no i wio, gdzie jest? No wyłaź. No i ten musiał zleźć, no i, no i ale jemu się wtedy jeden samochód uciekł. To słyszał pan może o tym. Tak. A ten, a jeden to zatrzymali ci partyzanci tam. I, a Tadek był na tamtym.
Po aresztowaniu Tadeusza Moskala, Tura, gestapowcy natychmiast wyruszają do Żyznowa, aby aresztować Stanisława Wieszczka. Tymczasem w Godowej zastępca Tura, Bronisław Wilusz-Ząbek, alarmuje podległych sobie żołnierzy i bez zachowania zasad konspiracji biegiem wyruszają w kierunku Żyznowa, aby zorganizować zasadzkę na powracających do Strzyżowa gestapowców. Niestety, gestapowcy jako nowy kierunek obrali Lutcze.
Lutcza, tak zwana Mała Strona. Za mną znajduje się dom Edwarda Lenarta Derkacza, zastępcy dowódcy placówki niebyleckiej. To w tym domu gestapowcy, przeprowadzając rewizję, znaleźli zaszyfrowane spisy ewidencyjne placówki Niebylec. sześćset czterdzieści pięć osób znalazło się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. W placówce niebyleckiej spisy ewidencyjne rozpoczęto tworzyć wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Chodziło o przygotowanie, zaplanowanie i skoordynowanie działań zmierzających do przeprowadzenia operacji Burza. Takie spisy składające się z dwóch elementów. Jeden to zaszyfrowane personalia żołnierzy, drugi to ich pseudonimy, ich przydział wojenny, ich wyposażenie w broń, zawierały bardzo wiele szczegółów dotyczących konspiracji. Takie spisy znajdowały się u Edwarda Lenarta Derkacza w Lutczy. Te spisy zostały przejęte przez rzeszowskie gestapo, a na tych spisach znajdowało się ponad sześćset czterdzieści zaszyfrowanych nazwisk żołnierzy Armii Krajowej z placówki Niebylec. W znajdującym się za mną budynku w czasie wojny mieścił się posterunek żandarmerii niemieckiej oraz polskiej policji granatowej. To tutaj zwożono aresztowanych żołnierzy Armii Krajowej. To tutaj przywieziono też zaszyfrowane spisy ewidencyjne placówki Niebylec, aby je ostemplować jako kluczowy dowód przeciwko żołnierzom Armii Krajowej. Po odstawieniu aresztowanych na posterunek policji granatowej w Niebylcu, gestapowcy udali się do Gwoźnicy Górnej. Tam ich celem był dowódca placówki niebyleckiej A K Jan Chyłek, pseudonim Kruk. Nie udało im się go aresztować, wrócili do Niebylca i udali się w kierunku Połomi. Po drodze usiłowali, także nieskutecznie, aresztować jednego z dowódców plutonów, Adolfa Kudłę, pseudonim Sroka. Natomiast w Połomi aresztowali Tadeusza Kawalca i z nim powrócili ponownie na posterunek policji granatowej w Niebylcu. Pamięta pani dzień trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku?
No pamiętam dzień trzeciego lipca rano, jak żeśmy wstali, mój tato Tadeusz Kawalec pracował na roli jako w rolnictwie, na, przy, przy pracy takiej gospodarskiej, a myśmy z mamusią byli w domu jako małe dzieci, bo był starszy brat, który ode mnie jest cztery lata starszy i jeszcze był jeden brat ode mnie dwa lata młodszy. Także nas trójka była w domu, to mamusia się nami opiekowała. W pewnej chwili taka sąsiadka tu znajoma zobaczyli gdzieś, czy ktoś im przekazał, że we wsi są Niemcy. A dwie takie panie się ukrywały, bo cały czas wywozili takie dziewczęta młode do tego. I ta właśnie jedna Ukryte były w stodole, tak w górze na tym, jakoś się zsunęła z tego piętra i biegła w kierunku tam mojego taty, żeby dać znać, że Tadek, uciekaj, bo w waszym domu są Niemcy. No to już tam sąsiedzi słyszeli wszyscy. I jak weszli Niemcy do naszego mieszkania i jeden zaraz do mamusi, że gdzie jest mąż. Mój tato pracował w polu i kiedy sąsiadka otworzyła wrota i Tadek uciekaj, i on wszedł do tej stodoły, obejrzał się w kierunku swojego domu i zobaczył, że idzie żona, dzieci pod karabinami Niemców i po prostu wyszedł i ujawnił się, poszedł prosto.
I wtedy go zabrali.
I wtedy go już zabrali, już nie, nie było żadnego. Mamusi nie zrobili krzywdy i on się ujawnił. No pamiętam płacz, odjechali. Później za jakieś dwa, trzy dni gdzieś mama nas wywoziła do dziadków, że tu mieli spalić, tu nasz ten to.
Czyli trzeciego lipca ostatni raz widziała pani swojego tatę.
Tak, ostatni raz. Mojego taty nie, nie można było odbić, nie udało się odbić jego towarzyszom, bo jechał drugim samochodem i drugi samochód zdążył już nakręcić przed, przed odbiciem. Także już nie było możliwości. Prawdopodobnie był y, zawieziony do Rzeszowa, do aresztu, później przewieziony do Dębicy. To już wiem z opowiadań. Dowiedziałam się dopiero w dwa tysiące jedenastym, gdzie tato zginął.
Po godzinie dziewiątej do domu Antoniego Boska Sojki w Połomi przybiegł zdyszany łącznik Władysław Marcinkowski. Przekazał on dowódcy wiadomość, iż aresztowany został Tadeusz Kawalec. Tego samego łącznika Sojka wykorzystuje do zaalarmowania podległych sobie żołnierzy i przystępuje do układania planu odbicia aresztowanych. Dowódcą całości był plutonowy Antoni Bosek-Sojka. Prawym skrzydłem dowodził Protazy Sforst Rekord, lewym Błażej Bosek Hermes. Po prawej stronie stanowisko ogniowe z pistoletem maszynowym zajął Bronisław Sitek Rybitwa i Henryk Dudek Mewa. Po lewej stronie, także z pistoletem maszynowym, stanowisko ogniowe zajął Jan Bosek Ćma oraz Roman Domaracki Wierzba. Inni żołnierze także zajęli stanowiska ogniowe. O godzinie jedenastej dzielnych dwunastu żołnierzy Armii Krajowej zajęło tutaj stanowiska ogniowe. O jedenastej piętnaście gwizdem obserwator dał sygnał, że nadjeżdżają gestapowcy od strony Niebylca. Były to dwa samochody z aresztowanymi.
Jechały one w odległości około trzystu metrów od siebie. Kiedy pierwszy z nich był osiemdziesiąt metrów od stanowisk ogniowych partyzantów, Bronisław Sitek-Rybitwa otworzył celny ogień z pistoletu maszynowego, w wyniku czego kierowca został ciężko ranny i wjechał samochodem do rowu. Wybiegli z niego gestapowcy i zaczęli ostrzeliwać się z przydrożnych rowów. Drugi samochód zatrzymał się w odległości około dwieście pięćdziesiąt metrów od placu boju. Wydawało się, że przewaga niemiecka jest gigantyczna. Dysponowali oni bronią maszynową, bronią osobistą, karabinami. Nieliczne strzały partyzantów nie mogły ich zatrzymać. Były one nieliczne, jednak przed akcją dowodzący nią plutonowy Antoni Bosek-Sojka zaznaczył: strzelać tylko na pewniaka. Niemcy z drugiego samochodu przybyli na, z odsieczą walczącym gestapowcom z pierwszego wozu. W tym momencie, kiedy sytuacja wydawała się tragiczna, Protazy Sforst rzucił jeden z dwóch posiadanych granatów. I wówczas Protazy Sforst krzyczy hura, a dodatkowo z okolicznych zarośli i wysokich zbóż ukryci tam, pozostający bez broni, żołnierze Armii Krajowej z Połomi rozpoczynają krzyczeć hura. Działa to piorunująco na gestapowców. Wydaje im się, że zostali okrążeni dużymi siłami partyzantów. W rzeczywistości było ich dwunastu plus około sześciu w ogóle nieuzbrojonych.
No, była na pewno trudna ta akcja, bo było dużo Niemców, było kilka samochodów, a tych było kilkunastu partyzantów i, i, i to byli młodzi, nie mieli broni. I ojciec w ostatniej chwili rzucił granat, w którym jak gdyby ten samochód rozbili.
Rozpoczynają oni gwałtowny odwrót w kierunku drugiego samochodu, zabierając swoich rannych i uciekają w kierunku Niebylca. Na placu boju pozostawili oni czterech zabitych gestapowców oraz samochód, z którego uwolniono siedmiu aresztowanych żołnierzy Armii Krajowej. Wśród nich był Bolesław Indyk i Peryk, był Stanisław Wieszczek, a przede wszystkim był Edward Lenart, derkacz z Lutczy, a przy nim były zaszyfrowane spisy ewidencyjne placówki niebyleckiej. W tym miejscu warto podać nazwiska żołnierzy Armii Krajowej z Połomi, którzy dokonali takiego, którzy dokonali takiego wspaniałego wyczynu. Byli to dowodzący akcją plutonowy Antoni Bosek-Sojka, Bronisław Sitek, Rybitwa i Jan Bosek-Ćma dysponowali bronią maszynową. Pozostali Błażej Bosek-Hermes, Michał Masłyk-Gruby, Franciszek Masłyk-Wrona, Henryk Dudek-Mewa, Stanisław Kawalec-Koc, Henryk Mazur-Brylant, Protazy Sforst Rekord, Roman Domaracki Wierzba oraz obserwatorzy Leopold Basamon Wiewiórka, Marcjan Bronisław Ego i Feliks Mazur Sokół oraz kilku nieznanych z nazwiska żołnierzy bez broni, którzy w decydującym momencie walki, krzycząc hura, sprawili, że Niemcy wpadli w panikę.
Nie był to koniec sukcesów żołnierzy Armii Krajowej z Połomi. Kiedy odpoczywali oni po walce w tak zwanym Zamkowym Lesie, oddalonym o około cztery kilometry od miejsca walki w Połomi, zauważyli nadjeżdżający konny patrol żandarmerii niemieckiej. Na czele tego patrolu był Hauptmann Otto Keller, komendant żandarmów ze Strzyżowa. Kiedy Niemcy zbliżyli się na odległość skutecznego strzału, otrzymali serię z broni maszynowej. W jej wyniku zginął Keller, a rannych zostało dwóch innych żandarmów. Kończąc tą opowieść, chciałbym zwrócić uwagę na pamięć. Na pamięć o poległych i pamięć o tych, którzy nie mogli już wrócić do Polski. Na pamięć o poległym w Strzyżowie Janie Koczeli-Zawalskim. Na pamięć o Tadeuszu Moskalu, Turze z Godowej. Nie znamy jego miejsca pochówku. Na pamięć o Tadeuszu Kawalcu z Połomi, zamordowanym w obozie Mauthausen. Czy na pamięć o Eugeniuszu Pelcu, Ilce, który trafił do obozu w Oranienburgu, a po wojnie do Francji, skąd już nigdy nie powrócił do Polski. Ale też na pamięć o dzielnych żołnierzach Armii Krajowej z Połomi, bo oni nie tylko ratowali swoich kolegów, ale przede wszystkim służyli Polsce.
Nazywam się Irena Koczela. Jestem żoną Jana Koczeli. Całą wojnę mieszkam w Strzyżowie.
Mieszkałam. Mieszkałam.
Mieszkam. Miesz i mieszkam. Mieszkałam i mieszkam.
Nazywam się Barbara Libucha z domu Koczela. Jestem córką Ireny i Jana Koczela. Wojnę całą przeżyłam w Strzyżowie i w tym domu, <laughs> tak? I co jeszcze?
Dziękuję.
Tu uczęszczałam do szkoły, tak? Podstawowej i do liceum. I tu mieszkam.
Więc nazywam się Halszka Turska z domu Pelc i całą wojnę i do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, piątego roku, przepraszam, mieszkałam w Strzyżowie.
I teraz też wracam na wakacje, bo to jest dla mnie ten dom i w ogóle Strzyżów, proszę pana, to jest, tu jest taka oaza spokoju. Ja tu ładuję akumulatory i po dwóch miesiącach wracam do Rzeszowa, mam, jestem jak nowonarodzona.
Nazywam się Stanisława Bosek, z domu Kawalec, córką jestem Tadeusza Kawalca, który zginął w czasie wojny w, w obozie Mauthausen. Dobrze?
Dobrze, bardzo dobrze, dziękuję.
No, nazywam się Jadwiga Mnich. Jestem córką Protazego Sforsta, który brał udział w akcji podbicia więźniów, którzy byli przewożeni z gestapo z Niebylca do, do Rzeszowa na zamek chyba, tak to myślę.
Gomułka Władysław. W, cza w czasie wojny tam mieszkałem w tym starym domu, tu, co stary dom był, nie tu, tylko tu, to, ale tu zaraz, o, bliżej gościńca. W Godowie, sto sześćdziesiąt jeden numer.
To nazywam się Włodzimierz Wojtczak. Urodziłem się w tym domu dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, podczas gdy na tym terenie Strzyżowa działały jeszcze wojska niemieckie. Obecnie pracuję w Polskim Związku Łowieckim w Przemyślu. Jestem łowczym okręgowym w okręgu przemyskim i moim hobby i pracą zawodową jest łowiectwo. Z wykształcenia jestem leśnikiem. No, tak. Odbywałem staż tutaj w Nadleśnictwie Wiśniowa, później pracowałem w Zarządzie Lasów w Przemyślu, w Urzędzie Wojewódzkim. Ciągle miałem w zakresie czynności łowiectwo.